Dzień dobry, znajdujemy się na poznańskim Piątkowie. Zapraszam do zapoznania się z ofertą mieszkania dwupokojowego przeznaczonego na sprzedaż. Prezentowane mieszkanie znajduje się w nowszym budynku z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o łącznej powierzchni około czterdziestu siedmiu metrów kwadratowych. Położone w atrakcyjnej lokalizacji Poznania. Salon z aneksem kuchennym oraz oddzielna sypialnia zapewniają komfortowe warunki mieszkania. Mieszkanie wyjątkowo funkcjonalne i dobrze rozplanowane. W skład oferty wchodzi miejsce postojowe w podziemnej hali oraz komórka lokatorska. Warto zwrócić uwagę na duży balkon, do którego mamy dostęp z obu pokoi. Mieszkanie prezentuje się na bardzo ustawne, składające się z salonu z aneksem kuchennym, sypialni, łazienki oraz korytarza. Salon łączy się z przestronnym balkonem, który jest idealnym miejscem na relaks i wypoczynek. Lokalizacja jest wyjątkowo dogodna. Bliskość przystanku szybkiego tramwaju przy ulicy Lechickiej oraz przystanku autobusowego przy ulicy Wojciechowskiego umożliwiają szybki dojazd do centrum miasta. Mieszkanie jest gotowe do przejęcia od zaraz, a cena mieszkania zawiera większość widocznego wyposażenia. Mieszkanie jest gustownie wykończone, a duże okna zapewniają doskonałe doświetlenie naturalne. Zainteresowanych serdecznie zapraszam do kontaktu w celu obejrzenia nieruchomości. Do zobaczenia!